Co my tu mamy? To moja pierwsza setka, a to mój asortyment. 1600 kalorii około. Spalę 2400, więc jeszcze coś tam dokupię w międzyczasie. To sobie dzisiaj zjem. Będę ładował węglami. No i tosty też ładowanko węglami. I tyle. Powinno być git. Przewiduję, że dojadę. No, a ja w jakim stanie, no to pewnie się dowiemy później. Jezus Maria, sam syf, jak ty to możesz jeść? Łe, węglowodany, łe. A nie, tutaj mięso. Łe, węglowodany, łe. Pozdro dla keto świrów. Ale z szacunkiem. Nie, keto jest dobre. Dobre jest keto, naprawdę. Polecam. To jest temat na inny odcinek. No, chyba nie ma rozstrzygnięcia. Bo co kto lubi w sumie tak naprawdę. Rowerek zniecierpliwiony, bo by pojechał. Mam nadzieję, że pogoda będzie dobra. Jak będzie zła, to też pojadę. Generalnie na jutro jestem przygotowany. Jedzenie jest. Picie jest. Przygotowanie fizyczne no, mogło być lepiej, ale jest. O, i chęci, nie? Już się nie mogę doczekać, już się nie mogę doczekać. Kto to wymyślił w ogóle? Dzień dobry.
Daleko?
No, stówkę.
Tak? A gdzie?
Pierwsza stówka. Do zaporu, ten czynek i takie kółeczko. Tak sobie zobaczymy.
No. Ale że nie, spokojnie, spokojnie. Da radę.
No właśnie, byleby spokojnie zacząć, nie?
Tak jest, da radę. Tu jest na ten czynek fajnie jest, tylko tam parę miejsc jest pod górkę.
No droga.
I tam jest te samochody francowate jeżdżące, tam jest wąsko.
No. Tak. No to ja to będę uważał.
Dobra, niech pan się... Także równe tempo, proszę.
No.
Na początku lekko, a później coraz wolniej.
Lecim, pany, lecim. Wyjeżdżając rano, w sobotę, mało samochodów, także to jest fajne.
I jak tu nie zrobić postoju w takich okolicznościach przyrody? Akurat wybiło mi 15 km. Obliczyłem sobie tak mniej więcej 15 km sobie będę jadł. Stawał, więc sobie zrobię postój, zjem coś. Damy radę, no. Ale pięknie. Cisza, spokój, nikogo nie ma. Lecim. Kolejny postój 30 km. Piękny wodospadzik, jakaś tama, woda. Idzie dobrze. Idzie, powiedziałbym, nawet bardzo dobrze, chociaż trochę czuję już tyłek. Coś tam się zaczyna, jakieś takie pobolewanko, małe, ale małe. Bardzo polecam Velo Małopolska z Krakowa do... Tak naprawdę ona się ciągnie do Oświęcimia, ja dojadę do Zatoru pewnie. Bardzo polecam, bo jest po prostu genialna, genialna. Cisza, spokój, asfalcik, równiutko. Czego chcieć więcej? Dobra, lecimy dalej. Jadę sobie wioskami, spokojnie, nic się nie dzieje, więc nie ma co nagrywać tak do przesady. Helikopter leci. Piękne tereny, bardzo ładna pogoda też się trafiła. Mijamy właśnie Spytkowice. No i tak się jedzie na razie. Średnia prędkość 20 na godzinę. No pięknie. Masakra. Jest. Na horyzoncie asfalt. Tak.
Wreszcie sobie można usiąść. Jesteśmy w zatorze. Jest godzina 11:20, sobota, a ja już po pierwszej 50. Ale nalajcie, 50, połowa za mną. Raz, druga 50 przede mną. Szkoda mi bananów, bo musiałem je wywalić. To jest jednak zły pomysł, żeby wozić banany, jak jest 20 parę stopni. A tam jest chyba jakiś zamek. Pójdę tam obczaić. No, tu sobie zrobię pewnie dłuższą przerwę i później kierunek Tenczynek. I potem z powrotem do Kryspinowa, przez Kryspinów do Krakowa. I tak się jedzie. Dinozaury, ale nie będziemy wchodzić. O panie, cały czas pod górę. Kurwa. To mi się wydaje, że jest z górki, to tak naprawdę jest pod górkę. Strasznie dziwne. Trzeba też przyznać, że kurde wieje. Jest to jednak pewne utrudnienie. Znowu mieszamy. O kurwa. Nie ma opcji, że zejdę. 5 na godzinę, ale podjadę. Uff. Widać światełko w tunelu. 70 km. Kurwa. Nieźle się zakwasiłem. Będę żałował pewnie, zobaczymy. Ale to była sprawa honoru. Nie mogłem się dać. No tutaj to już muszę wziąć to na raty. Ja nie wiem, czy to widać w ogóle w kamerce. Ale jest stromo, jest. Dobra. Nachylenie teraz 10 stopni. Chyba dużo jednak. Niby nie, ale jednak.
Uciekamy przed tym. Zostało mi jeszcze 10 km do setki, a do domu 20 km. Także dzisiaj będzie 110. Bo sił, powiem wam, troszkę już trochę brakuje. Mogłoby być więcej. 90 km, piękna pogoda, słoneczko. A jak ci zostaje 20 km do domu, musisz uciekać przed burzą. Ajajaj. Ale emocje. Mamy to. Pierwsza setka w życiu. Ale jeszcze pozostało mi do domu 11 km. Kurde, ale powiem wam, że jestem szczęśliwy. Nigdy nie pomyślałem, że w ogóle będę takie dystanse kiedyś jeździł, nie? Tak sobie wymyśliłem, że będę i se jeżdżę. Wygląda na to, że ucieknę przed tą burzą. Także kończę ten filmik. Przypominając, że zawsze jest drugie podejście. Uff, dotarłem. 110 km. Tak to się prezentuje. Jak na pierwszą stówkę to chyba nieźle. Taki jakiś zmęczony jestem.